Proszę panią, nie jesteście jakimi wolnymi. Niech pani powie, z jakiego jesteście medium.
Jesteśmy z telewizji komercyjnej, co jest coś złego?
Ale jaka to jest?
No Polsat TVN.
Niemiecka?
Nie.
Proszę panią, o pełnym kapitale niemieckim. Jesteście na usługach Szwabów, najgorszej gangreny, jaka może być. I Polakami się nigdy nie powinniście nazywać, bo pani, ja przeżyłem okres okupacji i nawet na wygnaniu ze Szwabami. Ale proszę panią, Niemcy byli lepsi niż Volksdeutsche, a wy jesteście Volksdeutschami. Ja jestem Zrzeszenia Publicystów Polskich, troszeczkę wiem, więcej niż wy. Troszeczkę więcej, bo jestem i przy komisjach sejmowych, mam doskonale rozeznanie. Pełniuteńki, o pełnym kapitale niemieckim, na szwabskich usługach, gardzące i niszczące naród polski. To proszę panią, nie Radia Maryja, bo czytam wszystkie dzienniki, czytam Le Monde, tego powiedzmy bandyty, powiedzmy Giscarda d'Estaing, którego naród w 67% odrzucił. Większość konstytucji europejskie państwa odrzucają. To tylko liberałowie i takie oszołomy jak wy macie powiedzmy na tego. Czy to jest do pojęcia, żeby w Polsce 94% mass mediów było w kręgach kapitału obcego? Bandyci, służalcy, jesteście Volksdeutschami. Zrozumiałaś mnie? Volksdeutsch to jest gorszy 1000 razy jak Niemiec, bo Niemiec prawdziwy to trzeba mu dać szacunek, ale Polak, który służy Szwabom i służy innym narodom, i nie narodowi polskiemu i ogłupia naród polski, śmieje się pani ze swojej głupoty, jesteś potworem. Wie pani, co to jest potwór? Bo człowiekiem na pewno nie.